A witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. I dzisiaj Was zapraszam na taki krótki haul zakupowy. I zaczniemy sobie może od taki serek wiejski razy dwa z ananasem, po prostu z przeceny, dwie sztuki. Chłopcy sobie wezmą do szkoły. Kawałeczek pasztetówki, my lubimy. Do ciast sobie wzięłam, bo już mi się skończył, taki olejek waniliowy i taki olejek pomarańczowy. Tutaj mam w plasterkach ser Gouda, 150 gram, nie za dużo, ja bardzo lubię do kanapek. Taka wędlina też na promocję, jak widzicie, 7 na 5,59, szynka taka bardzo dobra, pakowana termicznie. Wzięłam sobie dwie gorzkie czekolady, takie z najtańszych. Będę używała je jako polewy do po prostu ciasta, albo do ciasta sobie jakiegoś takie, czy do babeczek. Gorzka czekolada. Kostki rosołowe oczywiście muszą być. Sobie wzięłam do ciasta. Będę musiała zrobić, bo się chce. Kupiłam <laughs> dzisiaj ciastka, jakieś ciasto jogurtowe, czyli mam jogurt naturalny. Jedna śmietana. Zachciało mi się takich śledzików. Filety śledziowe w sosie koperkowym. To może wspólnie na kanale Wam pokażę, jak one smakują i czy Wam polecam. Nigdy jeszcze takich nie kupowałam w takim opakowaniu, więc spróbujemy. I paprykarz szczeciński z firmy Dega też, jeżeli będę w stanie, to Wam pokażę i powiem, jak smakuje. Taka recenzja, bo ja pokazuję różnego rodzaju konserwy. 3 cytryny, bo będę robić jeszcze jabłka prażone. Przyniosłam takie antonówki. To macie już film na kanale. Pokazywałam, jak robię takie jabłka prażone. Cytryna po to, żeby jabłka nie czerniały. Ketchup pikantny, tym razem pudliszki, bo miałam punkty w Stokrotce, więc wzięłam na punkty. Przyprawa oczywiście do zupki płynie.
Maggi, wiszę z lubczykiem, wyciągiem z lubczyku. Tutaj mam 3 sztuki, wzięłam, ale tylko było już 2 do 1, 3 do 1 nie było. Żeby dodać jeden taki konfiturek do tych moich jabłek. Wzięłam 3 sztuki, chociaż nie jest to konieczne, ale ja sobie dodaję. Przyprawa do pizzy, często robię. Pieprz czarny, pieprz kolorowy, bo ostatnio robiłam paprykę i był mi potrzebny. Miałam 2 sztuki, jedną zużyłam. Pieprz ziołowy i mam jeszcze ciastka, takie wzięłam. Familijne cytrynowe wafelki. Familijne o smaku śmietankowym i dzieci lubią i my lubimy. I takie ciastka, te są bardzo dobre, żeśmy brali, że mogę polecić. Szarlotka. Takie kwadraciki nadziewane jabłuszkami. Tak to wygląda, jak tutaj widzicie na załączonym zdjęciu. Ja się śmieję, takie ciastka babcine, ale bardzo dobre. Pół kilograma tych ciastek, także troszeczkę tych ciastek jest. Ostatnio właśnie zrobiłam, mam tutaj, zrobiłam drugą porcję z tego przepisu, co Wam ostatnio dawałam, papryki. Papryki jeszcze mam, zielone, ale myślę, że te na polu też trzeba będzie oberwać, bo nie wiem, czy one będą w stanie dojrzeć. Także jakieś ciasto pomyślę pewnie z jabłkami. Może jakieś jabłkowo-orzechowe. Mam jogurt naturalny, jeszcze mam masło, margaryny, zapas nakupiony, więc proszek do pieczenia, wszystko mam, tylko głównie jogurt wzięłam i wzięłam właśnie do ozdobienia jakaś gorzka czekolada. Mam śnieżkę, mam mascarpone, coś tam pewnie wymyślę. Orzechy mam jeszcze z tamtego sezonu, ale już orzechy też spadają i trzeba zbierać. Albo dam jakieś mieszane owoce, dam troszkę mrożonych, może jabłka. Zobaczymy. Coś tam wykombinuję na prędce. Być może jutro będę robić to ciasto. Ostatnio pogoda taka, wiecie, deszczowa. No dzisiaj akurat nie pada. Troszkę się rozpogodziło, więc można śmiało coś w domu podziałać. Także to chyba na tyle. Żegnam się, pa pa.